Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj się widzę wa- z Wami z kolejnym haulem zakupowym, wakacyjnym. Jest to haul, co kupiłam sobie na wakacjach, głównie w Chorwacji. Jest tutaj parę rzeczy, parę perełek, wszystko jest z wyprzedaży. Są to ubrania na jesień, już taką trochę zimniejszą porę. Mam tutaj dziewięć rzeczy Wam do pokazania. Wszystkie widzicie jak w kolorystyce takiej biało, kremowo, czarno-granatowej. Są to moje ostatnio ulubione kolory. Poproszę Was o zasubskrybowanie mojego kanału, bo jest to dla mnie bardzo pomocne, więc jeśli jeszcze tego nie robicie, to klikamy teraz, klikamy dzwoneczek i teraz możemy oglądać i nie bać się, że ominiecie jakikolwiek z moich filmików. Filmiki są co niedzielę. Nie przedłużając, po prostu zaczynajmy haul. Zaczniemy sobie od tej strony. Zaczniemy od pierwszej rzeczy i jest to taka bluzka z Zary. Ogólnie większość rzeczy będzie z Zary. Jest to taka bluzka. Kosztowała ona na promocji trzynaście euro. Normalnie kosztowała dwadzieścia trzy euro, czyli dziesięć euro różnicy. Jest na jedno ramię. Mm, tutaj ma taką dziurę, która jest obszyta takim diamencikowym sznurkiem, że tak powiem. Jest to rozmiar L, bo tylko taki był. Pasuje na mnie ona prawie idealnie. Wygląda przepięknie, ma taki grubszy, biały materiał. Jest ona taka elegantsza na jakąś okazję. Będzie przepiękna właśnie do czarnych spodni, czy białych, czy spódniczki. Zresztą zaraz Wam przymierzę. Jest ona tutaj zapinana na suwak. E, tutaj Wam dam kod referencyjny, żebyście sobie sami zeskanowali. Tak wygląda na mnie bluzeczka. No tak naprawdę leży idealnie i nawet y, dobrze to jest L, ponieważ ta bluzka nie jest taka ciasna strasznie. Wszędzie dobrze leży. Może jedynie jest tutaj troszkę za duża, ale to jest naprawdę minimalne. Wygląda przepięknie. Ta dziura, no, według mnie jest fajnym takim akcentem, czymś innym i wygląda tak fajnie, pokazuje trochę skóry i nie jest przez to taka zwykła, jest na jedno ramię. Materiał jest to taki właśnie grubszy, garniturowy materiał, jest bardzo przyjemny do noszenia. Na dole wygląda bluzka tak, robi nam optycznie talię, a tutaj robi się taka malutka baskinka. Fajnie się właśnie rozchodzi tak na biodra, co wygląda super do spodni z niskim stanem. Tył wygląda tak. Jest przepiękna i kosztowała trzynaście euro, więc uważam, że jest to naprawdę dobra cena.
Przejdźmy teraz do kolejnej bluzki. Będziemy może sobie szli tak bardziej po kolei. Jest to taka kamizelka przez głowę. Jest to taki czarno-granatowy kolor. Niestety odcięłam od niej metkę, więc nie wiem, czy uda mi się ją znaleźć, ale pamiętam, że kosztowała dziesięć euro, czyli jakieś czterdzieści pięć złotych, coś takiego. Jest przepiękna, jest to taki sztywny, garniturowy materiał. Nie ma ona żadnych kieszeni, ale pięknie przylega. Jest to rozmiar L. Tutaj ona ma takie zakończenia. Kamizelka wygląda przepięknie, tak elegancko. Już miałam ją właśnie na sobie, na Barbie, gdy poszłam na Barbie, na film Barbie, który był swoją drogą bardzo fajny, bardzo polecam, jeśli jeszcze nie widzieliście. Jest ona zapinana na suwaki z dwóch stron. E, bardzo łatwo się zakłada, jest bardzo wygodna, nigdzie nie uciska, bardzo komfortowa, ma idealny dekolt, tak naprawdę zaraz to zobaczycie. Tak wygląda ta kamizelka na mnie, no leży idealnie. Mówię, stanika praktycznie nie widać. No wygląda według mnie przepięknie, zwłaszcza na przykład do związanych włosów, żeby pokazać trochę pleców. Dekolt ma według mnie idealny, nie jest on za wielki, ale też coś tam pokazuje. Tutaj jest zakończona takimi trójkącikami. Z tyłu jest na prosto. Tutaj jedyne, co troszeczkę odstaje, co lekko mnie denerwuje, do jakichś trampeczek, torebeczki będzie idealna i bardzo łatwo się zakłada, ponieważ jeden suwak się zapina na dół, a jeden w górę, więc bardzo łatwo się przez to zakłada. I przejdźmy teraz do czegoś bardziej już właśnie jesiennego. Jest to taka granatowa, satynowa koszula. No jest przepiękna. Uwielbiam ostatnio właśnie takie satynowe materiały. Oczywiście jest to poliester, nieprawdziwa satyna, ale wygląda równie okazale. Jest to taki bardzo ładny, szlachetny, granatowy kolor. Niektóre granaty są brzydsze, niektóre ładniejsze. I ten, ten jest przepiękny. Kupiła mi ją moja siostra, w sensie e, ona tam mieszka w Danii i była w H and M i była ona przeceniona na jakieś, jest to pięćdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt koron. Jest to rozmiar M i jest ona taka lekko oversize, ale nie za bardzo.
Pięknie się teraz komponuje z moimi włosami, więc no jestem zachwycona. Macie jakieś kody? Tak wygląda to koszula, no. Uważam, że wygląda na o wiele droższą. Nie wygląda jak według mnie koszula z H and M-u, a wręcz przeciwnie, jak z jakiejś bardziej luksusowej marki. Ma ona bardzo fajny krój, ponieważ ma długie rękawy, a ja jestem wysoka. E, ma tak naprawdę idealny rozmiar, bo nie jest ani za ciasna, ani za luźna, więc będzie super wyglądała wpuszczona również. Nie założyłabym jej osobiście do czarnych spodni, no ale takie mam na sobie. Przepięknie komponuje się właśnie moimi włosami również i będzie super do zimowych stylizacji, do białych spodni, do granatowych, nawet brązowych. Materiał jest naprawdę przyjemny, taki lejący. Na pewno jest w nim cieplej, więc nie wiem, czy jest to koszula na upały. Raczej nie, ale na pewno takie zimniejsze wieczory na kolację, no wygląda przepięknie. Będzie to kolejna bluzka, tak naprawdę w tym haulu mam same góry. Jest to taka koszulka prążkowana, taki sweterek, bardzo, cien-, bardzo cienki sweterek ze Stradivariusa. E, na wieszaku wygląda dość zwyczajnie, kosztowała sześć euro. Musiałam ją wziąć. Z ośmiu euro kosztowała sześć euro, więc dwa euro różnicy, czyli jakieś dziesięć złotych. Mam rozmiar L, ponieważ nie było innych z tego co pamiętam. I cały cynk w tym, w tym dekolcie, bo na wieszaku wygląda naprawdę niepozornie. Wygląda jak taka zwykła bluzeczka, ale ten dekolt jest w łódkę. Jest on taki lekko off shoulders i to jest tak przepiękne. Tak to uwielbiam ostatnio, po prostu uważam, że każdemu to praktycznie pasuje. Takie widoczne obojczyki i tutaj w ogóle cała ta linia. Wygląda się jak księżniczka prawdziwa. No po prostu przepięknie, jest to bardzo kobiece. Wygląda pięknie. Leciutko prześwituje. Ja mam pod spodem taki beżowy stanik, ale to naprawdę jest leciutkie. Będę musiała tylko obciąć te sznurki, ale ten dekolt wygląda według mnie majestatycznie, naprawdę majestatycznie, tak kobieco. Rękawy są idealnej długości, bo są takie za długie. Idealnie wszędzie leży, więc się dziwię, że jest to L-ka. Nigdzie nie odstaje, jest bardzo komfortowa w noszeniu. Jest to taki basic, ale po prostu o wiele taki inny, taki klasyczniejszy i jednak taki kobiecy.
Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, nie będzie tym razem z wieszaczka, a jest ona tutaj na dole ze mną. Są to takie małe szpileczki Kitten Heels, są na Kitten Heel i są one z Zary na takim paseczku z gołą piętą, mają bardzo mały obcas. Są one w taki szpic, co mi się bardzo podoba, bo ja uwielbiam tego typu buty. Kosztowały one piętnaście euro z dwudziestu trzech, czyli osiem euro różnicy, no jednak jest to sporo, jakieś tam pięćdziesiąt czterdzieści złotych. Będą idealne do tego outfitu, dlatego bym chcę Wam je pokazać teraz. Kupiłam je w Chorwacji. Jest to rozmiar czterdzieści, nie było innego, ale ostatnio mi się stopa pomniejszyła czy co, bo wszystkie buty, jakie na mnie pasują, są to czterdzieści, a nie czterdzieści jeden, a wcześniej miałam czterdzieści jeden, nie wiem, jest to jakieś dziwne. Tak wyglądają te buciki. No według mnie wyglądają naprawdę cudnie. Są to takie klasyczne białe szpileczki, właśnie idealne na co dzień, są bardzo wygodne. Ten obcas nie jest za wysoki, więc wygodnie się w nich chodzi. Tutaj się to bardzo dobrze trzyma, ten paseczek, więc but nam nie zjeżdża z nogi, jak na przykład przy klapkach. Są naprawdę idealne, właśnie brakowało mi takich białych szpileczek, bo zazwyczaj wszystkie mam czarne, a białe jednak też się przydają właśnie do białej góry. Przechodząc do naszego wieszaczka, kolejną rzeczą jest tak naprawdę ta sama bluzka, co mam teraz na sobie, tylko czarna. Jest również ze, ze Stradivariusa i kosztowała również sześć euro. Jest to rozmiar również L. No i wygląda tak samo jak ta, ma bardzo miły materiał, jest to prążkowany materiał, również ma ten przepiękny łódkowy dekolt. Musiałam wziąć dwie jakby za sześć euro, bo szukałam takich od zimy, bo moja mama sobie kupiła w Zarze bardzo podobną, ale była ona na wyprzedaży i już jej nigdy nie znalazłam, no i po prostu byłam zakochana w tym kroju i no jestem przeszczęśliwa, że udało mi się jej znaleźć. Wygląda ta czarna, no i do czarnych spodni garniturowych. Wow, bardzo mi się podoba. Chyba jestem nawet większą fanką czarnej niż białej. Można nosić to na co dzień, na elegancko, na każdą okazję tak naprawdę, bo i można założyć do tego trampki, i szpilki, i kozaki, do tego na to kurtkę, bez kurtki, no wszystko.
Ostatnią górą będzie takie body z Zary, które kupił mi w ogóle mój chłopak, jak byliśmy razem w Chorwacji. Ma ono takie duże, duży dekolt w literę V. Jest przepiękne, ma bardzo miły materiał. Jest to kolor kremowy. Ma bardzo fajną dzianinę, taką grubszą, lepszej jakości i kosztowało wcześniej trzynaście euro, a ja, znaczy mój chłopak je kupił za sześć, bo mu się bardzo spodobało. Tutaj macie numer referencyjny i tutaj mam rozmiar M, bo normalnie noszę M-ki. No i była M-ka nareszcie w końcu. No jest przepiękny do body, zaraz Wam pokażę, jak pięknie wygląda, również do właśnie nawet zwykłych czarnych spodni garniturowych. Tak wygląda to body, no. Ma naprawdę spory dekolt, więc jest ono raczej na okazję. Tak wygląda. Tutaj nic nie prześwituje, jak widzicie. No tylko tutaj taka linia, ale to wina mojego stanika. Jest takie grubsze, dosyć rozciągliwe, ale też nie jakieś bardzo, więc nie będzie się też zbyt yy, ten kształt jakby nie psuć. Idealnie sięga do spodni z wysokim stanem, ponieważ tutaj mi się kończy i bardzo Wam je polecam. Rzeczy, czyli do jeansów. I są to jeansy z Zary, również z wyprzedaży oczywiście z Chorwacji. I są to takie białe baggy jeans. Są bardzo baggy, są one na moje biodra. E, są bardzo długie, są przepiękne. Też już je miałam na sobie raz. I to jest rozmiar czterdzieści i zostawiłam metkę. Kosztowały trzydzieści euro wcześniej. trzydzieści euro to jest bardzo dużo, to jest jakieś sto pięćdziesiąt złotych. E, no czyli sporo, no wiecie. Ja je kupiłam za dziesięć euro. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no i jest to cena super. Jest to genialna cena za jeansy. E, są przepiękne, są idealne, są białe. Brakowało mi takich fajnych białych jeansów w mojej szafie. Miałam jedne, ale nie byłam zbyt ich dużą fanką, po prostu nie leżały tak jak chciałam. E, a te leżą przepiękne, mają niższy stan, e, nigdzie nie mają tak to niczego, mają takie złote guziczki, co również jest plusem, bo ja częściej noszę złoto. Tutaj macie kod referencyjny.
Więc sobie skanujcie, jeśli chcecie. Uwielbiam dżinsy z Zary, mam je po parę lat i nic się z nimi nie dzieje. Więc tak wyglądają te dżinsy na mnie. Są, jak widzicie, bardzo długie, co mi bardzo pasuje. <laughs> Mam na sobie kapcie szerokie, długie, pięknie wyglądają. Pupa również w nich wygląda ok. Wiadomo, są to luźne dżinsy, więc nie będzie jakaś podkreślona. Mają one niski stan, co mi się bardzo podoba, są wszędzie szerokie. Tak, no idealnie szerokie. Idealnie właśnie pasują według mnie do tej bluzeczki i do tych szpileczek. Bardzo wygodne, będą idealne na jesień i nowy rok do szkoły. E, będą pasować do wszystkiego i jestem mega zadowolona z nich. Ostatnią rzeczą z mojego wieszaczka, nie wiem, czy ją widzieliście, czy nie, ale jest to taka torebeczka Zary i właśnie również specjalnie zrobiłam dla Was na koniec cały biały look, żeby pasowała. Jest to taka zwykła biała torebeczka na takim złotym łańcuszku. Brakowało mi takiej basic białej torebki, bo wszystkie albo były zbyt kremowe, albo zbyt beżowe, albo za małe. A ta ma idealną wielkość, można ją również brać do ręki jako taką kopertówkę, bo jest to kopertówka, ale również ma idealny paseczek idealnej długości na ramię i wygląda bardzo tak delikatnie i dziewczęco. Jest zapinana na guziczek, e, ma sporo miejsca, tylko nie można jej za bardzo wypchać, bo inaczej się nie zapnie. Ale i tak ma sporo miejsca, ma małą kieszonkę w środku. Jest ona z Zary i z tego co pamiętam kosztowała chyba również dziesięć euro z trzynastu. Nie była to jakaś nie wiadomo jaka promocja, ale po prostu mi się spodobała i jest tak naprawdę idealna i zawsze te trzy euro zaoszczędzone. Ma taką węży, wężykową strukturę. No i wydaje się naprawdę spoko jakości, no i ma idealny kolor, co jest najważniejsze. To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jak widzicie, nie ma już nic na wieszaku, nie ma też nic pod nim. Ja jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, będą właśnie idealne na rok szkolny i już mam naprawdę lekki aż przesyt zakupów, bo ostatnio kupiłam tyle, że to już koniec. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że e, dacie mi łapkę w górę, bo to również jest bardzo motywujące. Napiszcie w komentarzu, która z tych rzeczy jest Waszą ulubioną i czy Wam się podobały. No ja jestem fanką wszystkich, ale chyba najbardziej tego czarnego sweterka. Ale sama nie wiem, ale chyba tak. Ja Wam życzę miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, kiedy tylko oglądacie mój filmik i żebyście dbali o siebie. My widzimy się za tydzień w kolejnym filmiku w niedzielę. Filmiki są co niedzielę. Pa, pa! Buziaczki!